<laughs> Witamy w Game Arenie e, dzisiaj.
Krooger mi mówił, że miał fajne, że ma dzisiaj fajny gadżet na program i nie chciał do końca zdradzić, co to jest, a teraz już widzę, że to jest on sprzed lat. Już na samym początku tego tygodnia mówiłam Wam, że zaprezentujemy Wam w, jednych, w jednym z naszych odcinków Game Areny grę, którą ja ostatnio znalazłam. Znalazłam ją w domu towarowym dla dzieci, nieważne jakim. Ważne, że gra ta kosztowała dziewiętnaście dziewięćdziesiąt i nazywana jest Walką Dinozaurów. Jest to bryloczek do kluczy, podręczny, który zawsze można ze sobą wziąć. Tą grę zaprezentujemy Wam z Kroogerem już za chwilę. Tymczasem Krooger może powie, co takiego w programie.
E, dzisiaj w programie znajdzie się recenzja gry Star Wars Knights of the Old Republic i gry Secret Weapons over Normandy. Ja chciałem tylko jeszcze nadmienić, że bardzo się podoba Odecie ta gra, gdyż ponieważ e, jest mało skomplikowana. I tyle.
Nie, przypomina mi stare czasy, Krooger. Ty wtedy jeszcze używałeś pampersów.
A ty chodziłaś w relaksach. <laughs>
Do tej pory w nich chodzę.
Już jedziemy? Już? Krooger? Już może mówić?
Jedziemy na wycieczkę, bierzemy Krugera w teczkę, a Krooger śpiku miku narobi w teczkę siku.
Krooger. Krooger ma dzisiaj dla was dwie nowości. Soldner Secret Wars. E...
Trzeci poziom.
<laughs> Nie mogę. Nie mogę. Soldner Secret Wars to już powiedziałem, a oprócz tego Far Cry to dzisiejsze dwie nowości. Zapraszam.
Taktyczno-drużynowy shooter Soldner Secret Wars to właściwie dwie gry w jednej. Choć posiada on rozbudowany i ciekawy tryb dla pojedynczego gracza, to równie ważnym, a może i ważniejszym jego składnikiem jest multiplayer. Ten ostatni jest zresztą główną przyczyną powstania gry. Arsenał broni ciężkiej zapowiada się, jak zresztą widać, imponująco. Nie mniejsze wrażenie robi dostępna w grze broń osobista. Oprócz znanych i lubianych nowoczesnych typów uzbrojenia znajdą się tu także te, które obecnie są dopiero w fazie testów albo i jeszcze na deskach kreślarskich. Zapowiada się niezła sieczka. Jest rok dwa tysiące dwudziesty. Na łańcuchu gorących i wilgotnych tropikalnych wysp trwają badania nad mutacjami i genetycznymi poprawkami do ludzkiego D N A. Tajne ośrodki badawcze międzynarodowej korporacji strzeżone są przez świetnie wyszkolonych najemników, którzy mają rozkaz trzymać wszystkich z daleka. Nic dziwnego, że prasa chce zapuścić tam żurawia. Jeden z dziennikarzy wynajmuje doświadczonego kapitana z szybką łodzią, który ma niepostrzeżenie dostarczyć go na jeden z atoli. Oczywiście zaraz po wylądowaniu na plaży sprawy odrobinę się komplikują. Łódź zostaje uszkodzona, dziennikarz znika, a my, czyli kapitan, stajemy oko w oko z dżunglą pełną najemników i czegoś jeszcze.
Star Wars Knights of the Old Republic.
Słyszałeś to? Turururu, turu.
Przegra- Ta, przegrałaś. Odeta, Odeta dzisiaj nic nie będzie mówiła chyba, bo cały czas gra.
Wygrałam właśnie.
Dajcie mi coś powiedzieć w końcu. Knights of the Old Republic, Star Wars, R P G w świecie Gwiezdnych Wojen, okrzyknięte tuż zaraz po premierze jednym z najlepszych gier R P G do tej pory wydanych.
Wygrałam.
Za grę odpowiedzialny jest BioWare, a wy zobaczcie, dlaczego wszyscy sądzą, że ta gra jest tak wyczesana.
A coś mówiłeś o Gwiezdnych Wojnach? Dobrze słyszałam?
O Gwiezdnych Wojnach. Wojnę to będziesz miała po programie.
Ja mam wojnę dinozaurów. Krooger niech tam sobie gada co chce.
Akcja rozgrywa się gdzieś tak, cztery milenia przed wydarzeniami z filmowej trylogii. Republika włada galaktyką z pomocą potężnego zakonu mądrych rycerzy Jedi. Władza ta jednak jest właściwie tylko nominalną, gdyż akurat w tym momencie trudno ją w jakikolwiek sposób egzekwować. Dlaczego? Otóż Republika jest straszliwie osłabiona. Nie dość, że całkiem niedawno musiała stawić czoła powstaniu Sithów pod wodzą Exar Kuna, a zaraz po okupionym wielkimi stratami zwycięstwie stanęła przed wizją okrutnej wojny na wyniszczenie z bezwzględnymi Mandalorianami, to jeszcze teraz, trzy lata po zakończeniu tej ostatniej, zagraża jej niebezpieczeństwo chyba największe od czasów jej powstania. Uderzeniowej grupie rycerzy Jedi udaje się wedrzeć na pokład flagowego okrętu floty Sithów i zaatakować samego Dartha Revana. Zanim jednak dochodzi do rozstrzygnięcia, jego uczeń Darth Malak zdradza swego mistrza i odpala z własnego okrętu salwy w kierunku mostka kapitańskiego. Revan ginie, grupce Jedi udaje się uciec. Krótko później jedna z tej grupy, Bastila, podróżuje na statku Endar Spire w kierunku Coruscant. Na okręcie znajduje się też nikomu nieznany człowiek, który sam o sobie niewiele wie. Flota Malaka atakuje Endar Spire i zdobywa go po abordażu. Kapsuła ratunkowa Bastilli rozbija się na pobliskiej planecie Taris. Tak samo zresztą jak i kapsuła tegoż tajemniczego osobnika. Naszego bohatera oczywiście. Knights of the Old Republic to oczywiście gra R P G osadzona w świecie Gwiezdnych Wojen. Sam możesz stworzyć swojego bohatera, choć przydałoby się więcej opcji wyboru, ponieważ można być tylko człowiekiem. Sam też decydujesz, po której stronie mocy się opowiesz. Co czeka cię na twej drodze? Cały świat Gwiezdnych Wojen. To powinno wystarczyć za wyjaśnienie.
Kolejną grą, która, którą dla was przygotowałem, jest Secret, Secret Weapons over Normandy. Tego samego człowieka, który stworzył kiedyś, kiedyś grę Secret Weapons of Luftwaffe. E, zręcznościowa symulacja samolotów drugiej wojny światowej, czyli czasów, kiedy Odeta się urodziła.
Nie, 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 nie. Ty masz...
A nie, sorry, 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 sorry. Odeta urodziła się w czasach dinozaurów, dlatego tak bardzo
On się, on się, on się myli, za każdym razem próbuje nadrobić, ale nadal mu nie wychodzi. Masz w domu Atari?
mam w domu Atari.
A przyniesiesz na następny odcinek?
Nie, bo popsujesz.
Nie, przynieś, pogramy sobie w Boulder Dash. Pamiętasz taką grę? Tak mi się przypomniało a propos dinozaurów.
Pamiętam.
Tam był taki żuczek, który sobie chodził i w ogóle zjadał trawkę i były bagna i takie tam.
Trawkę. Dobra, zobaczcie Secret Weapons over Normandy.
Secret Weapons over Normandy wyszło spod ręki tego samego pana, który stworzył bardzo dawno temu grę Secret Weapons of the Luftwaffe. Zręcznościowy symulator z maszynami z drugiej wojny światowej. Na grę składa się trzydzieści misji. Większość traktuje o powietrznych pojedynkach, czy to pomiędzy myśliwcami, czy też z udziałem bombowców. Jest nawet kilka typowo zręcznościowych zadań, w których wczujemy się w rolę strzelca pokładowego na ciężkim bombowcu. Po każdym zakończeniu każdej z nich, w zależności od naszego występu, otrzymujemy medale i możliwość ulepszenia naszych samolotów. Aby ułatwić zwykłemu graczowi, nienawykłemu do symulatorów odbiór gry, a do tego położyć jeszcze mocniejszy akcent na jej zręcznościowy charakter, twórcy zastosowali kilka zmyślnych trików, do tej pory w gierkach tego typu niestosowanych. Pierwszym z nich jest zmiana widoku. Normalnie w lotniczych symulacjach naszym głównym punktem odniesienia jest nasz własny samolot. Wszystko inne dzieje się wokół niego, co według producentów Secret Weapons może powodować dezorientację i poczucie zagubienia w trójwymiarowej przestrzeni. Dlatego właśnie w swojej grze postanowili przenieść ten punkt odniesienia na nasz cel, maszynę, do której właśnie strzelamy, bądź będziemy strzelać. Takie potraktowanie sprawy ma ułatwić manewrowanie i celowanie. Drugą sztuczką jest możliwość spowolnienia czasu, coś jak bullet time z Max Payne. To rozwiązanie z kolei umożliwi efektywną i efektowną walkę nawet z kilkoma przeciwnikami naraz. W grze można latać dwudziestoma cudeńkami, takimi jak choćby Messerschmitt sto sześćdziesiąt trzy Comet czy P trzydzieści osiem Lightning. Jak dla mnie Secret Weapons over Normandy jest w końcu czymś świeżym. Fan gatunku zręcznościowego znajdzie tutaj bardzo dużo elementów, które go zaciekawią.
Generalnie teraz powinnam mówić o grach oldschoolowych, ale tak się złożyło, że mam swoją Dino War na dłoni, dlatego też wykorzystam ten moment i opowiem Wam trochę o tym, co robię. Więc tak, odwrócę ją do Was, proszę bardzo. Tu jest dinozaur na dole, którym chodzę. Jestem właśnie tym dużym dinozaurem. Chodzę nim guzikami w lewo i w prawo, atakuję tym dużym. A z góry lecą na mnie małe dinozaury, które mnie atakują, które właśnie ja muszę zjadać. Mam tu aż dziewięć poziom, poziomów do przejścia. Mogę zdobyć dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć punktów, czego jeszcze nie zrobiłam. Ale miejmy nadzieję, że zrobię to pierwsza ja, zanim uprzedzi mnie Krooger. A teraz co z tymi oldschoolami? Udaję, że mnie nie słucha, ale uwierzcie mi, że ja siedziałam w tych nausznikach i można kontrolować sytuację.
Po prostu brak mi słów. Brak mi słów.
Ale kobiety mają lepszą podzielność uwagi, więc pewnie Krooger w ogóle nie wie, o czym mówiłam.
Brak mi słów totalnie. Mam dla was dzisiaj oldschoolowego Star Trek Elite Force. E, pamiętacie gościa, który miał coś takiego na oczach? Takie zzz. E, nie ma go tam. <laughs> W każdym bądź razie e, gra F P P oparta na e, przygodach zawartych w filmach i serialu Star Trek Voyager. Zapraszam.
Zapraszam, zapraszam.
Zapraszam. Niech zaprasza. Jestem na piątym poziomie, zostały mi tylko cztery. Szósty.
Głównym bohaterem gry, a więc osobą, w której postać wciela się gracz, jest niejaki Alex Munro. Poszczególne misje są dość zróżnicowane. Nie zawsze trzeba wybić wszystko to, co się rusza i nie jest kumplem z Voyagera. Zdarzają się zadania, podczas których niezbędne będą umiejętności skradania się, wykorzystywanie ciemnych zaułków, kombinowanie ile sił w płucach. Co ciekawe, koledzy z Hazard Team cały czas podpowiadają, jak grać. Pojawiają się bowiem nie tylko podczas briefingów i spotkań w szatni, ale i podczas zabawy. Dzięki nim gra nabiera realizmu, człowiek czuje się jak członek załogi Voyagera. Zupełnie jakby grał w serialu. To jedna z najlepszych gier opartych na przygodach załogi znanej z serialu Star Trek. Warto więc sięgnąć pamięcią wstecz i nieco pograć.
Tylko Krooger może mieć takie zabawki. E, a ponieważ ja już nie gram, bo mnie oderwano, ale wcisnęłam pauzę, gdyż jestem na poziomie siódmym. E, jest to poziom bardzo ważny. E, skorzystam z tej okazji, że mogę powiedzieć coś więcej niż e, tylko o dinozaurach i powiem Wam o e, stronie internetowej, na której możecie kupić, jest to księgarnia Amazon, na której możecie już złożyć zamówienie e, na grę, kolejną część gry e, Grand Theft Auto, e, tym razem cztery. Gra ta będzie nosiła tytuł Grand Theft Auto cztery Sin City. E, Oczywiście premiera dopiero w listopadzie, ale jeżeli już macie dobre chęci, to możecie złożyć na tej stronie zamówienie. Przypominam, gra będzie kosztowała około dwieście złotych.
A ja powiem wam za to o grze, na którą czekają z pewnością wszyscy. Duke Nukem Forever. Gra, o której pierwsze wieści pojawiły się w dziewięćdziesiątym siódmym roku i nadal nie została jeszcze wydana. Panowie z trzy D Realms nie zdradzają, kiedy będzie wydana. Planowana premiera to dwa tysiące piąty rok, ale to też nie jest pewne. Ja nie wiem, ja czekam na tą grę i po prostu już nawet zapomniałem, że ta gra miała się ukazać. Dopiero ostatnio dowiedziałem się, że a może jednak, a może jednak nie. Na pewno będzie na takim małym jajeczku i Odeta będzie mogła sobie grać wtedy.
Wygrałam, wygrałam.
Przyszła pora na pożegnanie. Nie wiem, czy Odeta w ogóle się z wami pożegna, bo tak się zajęła.
Tak, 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 tak.
No to się żegnaj.
Żegnam się ze wszystkimi.
Kobiety przodem.
Ze wszystkimi oprócz Kroogera.
Bo ze mną się nie żegna, bo
Tak, z nim się widzę generalnie codziennie. Wiecie, jakie to musi być okropne.
to jest straszne. To jest straszne.
Przez to, że na niego patrzę, to tak naprawdę przegrałam dzisiaj. Zabrakło mi naprawdę niewiele, bo byłam już na przedostatnim poziomie. Został mi jeden do przejścia i przegrałam. Wszystko przez niego.
Bo jesteś drętwa, nie potrafisz nawet w takie proste gry grać.
Osioł, baran, nie wiem jak cię nazwać.
Do widzenia, papa, pa, cześć. P, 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 P.